Przyjemnie poczuć. Mogę pana trzymać za rękę.
Słucham plan.
Ja, ja bym wolał jednak panią zapać za... Cyca. A cyca bym chciał. A cyca dawaj. Dawaj cyca!
Wie pan co? A tak się składa, że mamy takie gniotki antystresowe. Zaraz panu przyniosę.
O ty kurwa.
Co, trudno z kobietami? Też znam takiego
Fajna ta Maruśka.
Nie powiem, też spoko. Taka gorąca chica.
Siema.
Cześć. Słuchaj, Milo.
Ja, co jest pięć?
Dobra, powiedz mi, e, mój drogi kolego, czy jesteś może na coś uczulony?
Na chmielicelinę i choruję na dwujajowość.
Ale to tak
Na chminycylinę. Pierwszy raz słyszę, ale chyba wiem, o co chodzi.
Ale no to co jest nie tak,
Oczywiście.
Złapał mnie za udo.
Mamy te gniotki?
Ale go rozjebie.
E! A co to ma kurwa, Że dlaczego go rozjebiesz?
O, spało idzie, o!
Proszę bardzo.
Za co? Za to, że go Marka dotknął za udo? A co ty kurwa sobie wyobrażasz?
Proszę uprzejmie, proszę
Nie będzie
Dzie- Dziękuję, Maruśka.
masować.
O, jesteś niesamowita. Nigdy o tobie nie zapomnę.
Tak?
Tak.
Jakby często gęsto się tak zdarzy, że jakby mam dość specyficznych pacjentów, więc e, trzeba wozić wszystko ze sobą.
Do szefa to jako pierwszy bym wyskoczył, tak samo się rusza.
Nie no, to jest żart. Mówi.